Numerologia w swojej dzisiejszej formie przenika tajemnice przekazywane z pokolenia na pokolenie przez ponad dwa i pół tysiąca lat. Pitagoras, nie tylko wybitny filozof, ale również matematyk, zapisując jej zasady, ofiarował światu wiedzę, której celem było nie tylko zrozumienie naszej energii, ale przede wszystkim odkrycie głębszej prawdy o samym sobie. To fascynujące dziedzictwo sięga czasów Sumerów, zdobywając uznanie kolejnych cywilizacji: Egipcjan, Babilończyków, Fenicjan, Chińczyków, Japończyków, Greków, Majów, Azteków, a nawet Hindusi czerpali z niej mądrość. Pitagoras, który oddał się studiowaniu numerologii podczas podróży do Egiptu, głosił przekonanie, że wszechświat jest opisany liczbami, a każda litera ma swoje liczbowe odniesienie, co pozwala na wyliczenie i zrozumienie energii każdego z nas. UseNumerology to nie tylko projekt, to podróż ku głębszemu zrozumieniu samego siebie. Naszym celem jest dostarczenie narzędzi, które nie tylko ułatwią odkrywanie własnych energii, ale także uczynią tę podróż fascynującą i inspirującą. Nasze unikalne narzędzia zostały stworzone tak, abyś mógł eksplorować swoje wnętrze w sposób łatwy i klarowny. W moim życiu spotkałem inspirujących nauczycieli takich jak Grażyna Heinrich, która otworzyła przede mną bramy świata numerologii. Wspólne dyskusje na temat wrodzonych talentów, celów karmicznych czy znaczenia symboli skłoniły mnie do głębszych poszukiwań wiedzy na temat życia i wszechświata. Ukończenie szkoły numerologii Maitra pod okiem pani Heinrich oraz kursu astrologii prowadzonego przez pana Artura Świecha, pasjonata i badacza tego zagadnienia, poszerzyło moje horyzonty i skłoniło do jeszcze głębszego zanurzenia się w te fascynujące nauki. W naszym nieustannie rozwijającym się repozytorium wiedzy znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania, a dodatkowe materiały są regularnie dodawane, by sprostać Twoim indywidualnym potrzebom. Ale to nie wszystko. Nasz panel klienta to osobiste źródło powiadomień o istotnych zdarzeniach i informacjach, które wpływają na Twoje życie. Pamiętaj, że wszyscy jesteśmy energią, a każdy nowy dzień może być pretekstem do dalszego rozwoju i jeszcze głębszego poznania, kim naprawdę jesteś. Przyłącz się do naszej społeczności, gdzie odkrywanie siebie staje się pasjonującą podróżą, a rozwój osobisty będzie Twoim codziennym celem. Moje wieloletnie doświadczenie numerologiczne skonfrontowałem z wiedzą astrologiczną, co pozwoliło mi spojrzeć szerzej na obie dziedziny. Zauważyłem fascynujące podobieństwa między numerologią i astrologią. Przyglądając się definicjom poszczególnych liczb, widziałem ich zbieżność z określeniem domów, sektorów w astrologii. To tylko wierzchołek góry lodowej w fascynującym świecie, gdzie wszystko i wszyscy są energią. Podczas odkrywania oraz studiowania fizyki kwantowej zauważyłem, że jedna z jej podstawowych zasad, odnosząca się do twierdzenia, że nic we wszechświecie nie ginie, lecz zmienia swoją właściwość energetyczną, ma zbliżoną tożsamość z zasadami numerologii. Sami wpływamy na swoją świadomość i percepcję, co przekłada się na rzeczywistość. Badania potwierdzają, że nasze myśli wpływają na zdrowie, a nasze nastawienie kształtuje praktycznie każdy aspekt życia.
Poprzez dołączenie do społeczności UseNumerology chciałbym Cię zaintrygować do dalszej eksploracji tego fascynującego zagadnienia.